Cześć, jestem Jakub z kanału Mountbrick, ja już jestem dzień po finale, a czy wy też jesteście, jeśli oglądacie ten film z datą jego wyjścia? Dzień po finale WOŚP, 30. edycji WOŚP pod hasłem Przejrzyj na oczy. Był dla mnie naprawdę wyjątkowy finał, nigdy nie wsparłem tak WOŚP jak w tym roku, naprawdę. A dzisiaj się o tym wszystkim dowiecie właśnie, jak wsparłem w tym roku WOŚP. W filmie przedstawię wam podsumowanie pod różnymi względami. Na początku porównamy sobie to z tamtym rokiem i jak bardzo zmieniła się w tym roku skala tej pomocy. Później poinformuję was o licytacjach, też powiem wam, dlaczego jeden przedmiot licytacji jeszcze tutaj leży na stole, a nie jest wysłany jak pozostałe trzy. Później także chciałem powiedzieć o wpłacie, którą ja muszę dokonać w związku z różnymi akcjami, które działy się w tym roku. A później na sam koniec podsumujemy sobie i podam wam taką jedną kwotę, na jaką wsparłem, policzając wszystko. W tamtym roku pierwszy raz w życiu zrobiłem swoją własną licytację. Wtedy KM Brick wylicytował ją za kwotę około 100 zł, nie pamiętam ile dokładnie. I to był koniec mojej pomocy na WOŚP w sumie. Chyba teraz właśnie dostrzegacie, jak dużo większa jest pomoc w tym roku. Ja Ciebie oczywiście, KM Bricku, w tym miejscu pozdrawiam. Ta część filmu, do której teraz przechodzimy, myślę, że jest taka najbardziej hojna, jeśli chodzi o pomoc dla WOŚP. Słuchajcie, licytacje. W tym roku wystawiłem na WOŚP 4 licytacje i były to, podaję wam w kolejności, jakie te licytacje się kończyły. Były to Kościół, wystawiony tam w pierwszych tygodniach stycznia, później figurka Lego Masters Features, następnie w tą samą niedzielę z różnicą pół godziny wczoraj kończyły się licytacje na pakiet ze spotkałem Brickzik oraz na figurkę Mount Brick Figures. No nie bez powodu ona teraz tutaj stoi cały czas, ponieważ no trochę tutaj poszło nie po mojej myśli i tej figurki nie udało się nikomu wylicytować. No udało się, zaraz się dowiecie, o co chodzi. I teraz tak, chciałem podziękować właśnie tym trzem osobom. Dziękuję wam, bo tak naprawdę to jest wspólna nasza pomoc. Ja wystawiłem te przedmioty, wy je wylicytowaliście za naprawdę bardzo dużą cenę. Naprawdę dlatego dziękuję wam za to, że wsparliście, nawet przekraczając kwotę wartości tych przedmiotów, wsparliście WOŚP. Teraz wam podam taką kwotę, że łącznie z tych trzech przedmiotów to aż 502 zł i 50 groszy. Jestem naprawdę pod wrażeniem tak ogromnej kwoty, jaką za te przedmioty wy daliście. Zacznijmy może właśnie od Lord Hanksa, czyli pierwsza licytacja. Kościół on wylicytował za 182 zł i 50 groszy, za bardzo dużą cenę. Później figurka Lego Masters Figures przez Pawła. Nie wiem, kto wylicytował dokładnie. Wiem, że osoba o imieniu Paweł. Raczej to nie był żaden legotuber, bo przynajmniej nikt się nie przyznawał, że wylicytował za kwotę 290 zł, co naprawdę nie dowierzałem, że do takiej kwoty to dojdzie. I następnie pakiet Brickzik za 30 zł, za 30 zł został też wylicytowany. Najbardziej właśnie ta figurka Lego Masters Figures mnie zdziwiła. Ta osoba już podejrzewam, tak, już to chyba do tej osoby dotarła ta paczka, już się może tą figurką u siebie w domu cieszyć, tak mówię, tym trzem osobom dziękuję, że wylicytowali. Natomiast nie mogę podziękować czwartej osobie, która chociaż dała kwotę 51 zł, to ostatecznie nie kupiła przedmiotu. No wiem, że to powiecie, jeden dzień minął, że ta osoba jeszcze się zgłosi. No nie, dzwoniłem do tej osoby i okazuje się, że niestety nie chce ta osoba kupić. Znaczy no nie chce, no powinna kupić, bo to jest nie można tak, ale chyba mi się wydaje, że Allegro banuje takie konta w takim przypadku. Nie jestem pewien, nie chcę tutaj wprowadzić Was w błąd. W każdym bądź razie no jestem trochę niezadowolony z tego, jak to wyszło. Jak wiecie, do 14 lutego jeszcze będzie trwała akcja wpłacania na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, więc ja jak najbardziej mogę od nowa wystawić tę licytację. I tak właśnie robię. Gdy oglądacie ten film, to już powinna, albo jeszcze nie, nie wiem, licytacja kolejna znowu na tą samą figurkę. Mam nadzieję, że tym razem już wszystko pójdzie po mojej myśli i do kogoś w końcu ta figurka tym razem trafi. Dołączam nową opcję odbioru tej figurki, bo do tej pory można było tylko wysyłka przez paczkomat. Jest jeszcze możliwy odbiór osobisty w Piotrkowie Trybunalskim lub w Bełchatowie, w tych dwóch miastach. Bełchatów lub Piotrków Trybunalski, jeśli pochodzicie z tych miast, to po prostu chcecie się tam przejechać, tam będziecie mogli odebrać tą figurkę na żywo i przy okazji możemy się przecież spotkać, pogadać, gdzieś do jakiegoś sklepu Lego nawet pójść, kto wie. Teraz pozwólcie, że przejdę do tej części filmu, w której poinformuję Was o swoich wpłatach. Zacznijmy może od tej akcji z subskrypcjami. W związku z zaczętą na początku stycznia akcją, że każda subskrypcja to złotówka na WOŚP, zaczęliśmy wtedy od 1825, a w momencie, gdy akcję skończyłem, miałem 1891 subskrypcji. Oznacza to, że za samą akcję subskrypcyjną musiałem płacić 66 zł. Kolejna wpłata spowodowana była tym, że w wczorajszym pojedynku na moc z Klockowym Fanem umówiliśmy się, że osoba, która przegra, wpłaca 10 zł na WOŚP. Przewagą 3 punktów wygrał Klockowy Fan. Gratuluję Ci oczywiście, Klockowy Fanie, było blisko u mnie, ale jednak Ty wygrałeś. To oznacza, że ja byłem zobowiązany do wpłaty 10 zł. Wczoraj na live powiedziałem, że kwoty z super naklejek, które zdecydujecie się wysłać, pójdą na WOŚP po liczeniu podatku 30%, który zabiera mi YouTube. Pojawiły się 3 wpłaty. To dwie od Muczki, jedna od Klockowego Fana. Za co Wam obydwu bardzo, ale to bardzo dziękuję. Wpłaty były łącznie w kwocie 20 zł, więc zaokrągleniu odliczając 30% wpłacić muszę 14 zł. <coughs> Po odliczeniu wszystkich wpłat wychodzi 90 zł, ale część z tych pieniędzy została już przeze mnie wpłacona. 20 zł zapłaciłem za paczkę wylicytowaną od Rockstara, miałem licytację, tutaj wyświetlam wam przedmiot, który był licytowany, ten katalog, natomiast magazyn był jako gratis tam dołączony, wylicytowałem to za 20 zł i też to liczę oczywiście jako wpłata. Wczoraj będąc w galerii w moim mieście, no tutaj musicie mi uwierzyć na słowo, bo niestety no nie mam żadnego dowodu, nie mam jak wam tego udowodnić, ale dokonałem w puszkach trzech Trzech wpłat. Nie liczyłem je dokładnie, ale około 15 zł, w pierwszej puszce tak gdzieś z 8, tak, było gdzieś 15 na pewno. To daje mi 65 zł wpłatę, jaką jeszcze muszę dokonać, ale ponieważ do 14 lutego cały czas bacznie obserwuję licytacje, jakie się pojawiają na Allegro, bo do wtedy trwa akcja WOŚP, to pozwólcie, że odliczę 15 zł, abym mógł tą właśnie kwotę wydać w jakiejś licytacji. Pozostaje więc 50 zł. Teraz wyświetlał wam się film, który otrzymałem w momencie dokonania wpłaty na WOŚP, wirtualnej puszki na Allegro. Tutaj wyświetlam.
Siema, dzięki za wsparcie. Wiesz, że to już 30 lat jak gramy? Zobacz nasze wszystkie finały. 16 milionów! To jest muzyka, to jest rock and roll. A przecież będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej. Dzięki twojej wpłacie należysz do wyjątkowego grona tych wszystkich cudownych ludzi. W tym roku finał pomoże we wsparciu okulistyki dziecięcej. Dlatego teraz chcę zobaczyć, ile wynosi twoja wpłata. Zespół Onetu mamy już informację. Dwie dychy? Dzięki, jesteś ekstra. Twoja wpłata jest mega ważna. Jesteś jedną z 2,5 tysiąca osób, które też wpłaciły 20 zł. Razem uzbieraliście na synoptofor do pomiaru kąta zeza. Niektórzy nieźle mydlą oczy, a inni mają oczy dookoła głowy. To fajne uczucie, gdy wpadniesz komuś w oko. A jaka to odpowiedzialność, gdy nie możesz kogoś spuścić z oka? To ważne w każdej chwili naszego życia. Dlatego wspieramy okulistykę dziecięcą. Ogromne dzięki za twoje wsparcie.
Natomiast kolejne 30 zł zamiast na WOŚP płaciłem na kotkę legotuberki i instagramerki Nival. Od kilku tygodni trwa zbiórka na leczenie kotki Kulki. Choruje ona na zakaźne zapalenie otrzewne i jest to śmiertelnie groźna choroba. Uważam, że biorąc pod uwagę fakt, że zbiórka kończy się za 23 dni, a zebrana kwota to dopiero ponad 2,5 tysiąca złotych z 10 tysięcy, uważam, że ta pomoc była równie ważna jak WOŚP. WOŚP w tym roku wsparłem na bardzo duże kwoty, a kotkę trzeba ratować jak najszybciej, dlatego liczę, że nikt z Was się nie obrazi właśnie, że taką zamiennie kwotę wpłacę zamiast na WOŚP, to na kotkę Kulkę. Mam nadzieję, że też zdecydujecie wesprzeć tą zbiórkę, a w opisie zostawiam Wam właśnie link. I teraz myślę, że długo wyczekiwany moment, w którym podam Wam kwotę, którą wraz właśnie z osobami, które licytowały, wesprę WOŚP. Jeszcze dojdzie do tej kwoty kilka złotych, kilkanaście, mam nadzieję, już nawet nie mówię, może kilkadziesiąt, kto wie, za licytację tej figurki. Mam nadzieję, że tym razem nikt się tak nie zachowa. No i już Wam podaję tą kwotę. Liczam to 30 zł, które wpłaciłem na kotkę Kulkę, ale jak najbardziej liczę to 15 zł, które wydam w licytacji, ponieważ no, oczywiście to 15 zł wydam, Was nie oszukam, a nawet jak się nie uda znaleźć licytacji, to po prostu tak po prostu dokonam jakiejś wpłaty na WOŚP, nawet nie w formie licytacji. Tą kwotą jest 562,50. Wow, no jestem pod wrażeniem, porównując to z tamtym rokiem, czy z poprzednimi, nigdy jak nie wsparłem WOŚP, dlatego dziękuję także Wam za te subskrypcje, które dawaliście, które dawały tam, które podbijały tą kwotę. Dziękuję osobom licytującym, tym trzem, tej czwartej no raczej nie dziękuję. Oraz też dzięki za pojedynek Klockowy Fan, pojedynek na moce, który ja przegrałem i tak jak powiedziałem, wpłaciłem to 10 zł. I oczywiście też osobom, które dawały super naklejki, czyli Muczka oraz Klockowy Fan, znów Klockowy Fan też się pojawia w tym filmie. Dziękuję Wam także za te super naklejki. I tak właśnie wygląda podsumowanie WOŚP w tym roku. Pa!